Hejka kochani, witam serdecznie w pierwszym odcinku z serii Słodki Flirt Liceum. Więc tak, zaczynamy odcinek pierwszy, Nowa w liceum. Mamy więcej dlatego tutaj punktów akcji, bo poza live'em potwierdziłam adres mailowy. Czekajcie, tutaj ten dźwięk tylko wyłączę całkowicie. Mianowicie <laughs> będę kilka rzeczy naraz robić. Również dlatego... Dobra. Ogarniać konkurs na grupie. Generalnie dzisiaj to jest tak jakby już drugi odcinek tej serii, ale ogólnie kolejny odcinek. Dzień dobry, Angelika Rose. Witaj w liceum Słodkie Amoris. Mam nadzieję, że szybko zaklimatyzujesz się w nowej szkole. Radzę Ci spotkać się z Natanielem, głównym gospodarzem szkoły. Sprawdzić, czy teczka z Twoimi dokumentami jest kompletna. Z pewnością teraz jest w pokoju gospodarzy. Okej, idziemy. Więc tak, wybierzemy tak. Dzień dobry, szukam głównego gospodarza. Dzień dobry, to ja. Jestem Nataniel. Potrzebujesz czegoś? Dyrektorka kazała mi się z tobą spotkać w sprawie mojej teczki z dokumentami. Och, jesteś nowa, oczywiście, że przyjrzę twoje dokumenty. Odwraca się i szpera w swoich papierach, potem wraca do mnie. Swoich. W sumie to brakuje kilku rzeczy w twojej teczce. Potrzebujesz jeszcze zdjęcia dokumentów, 5 golców, opłaty za teczkę. A co najważniejsze, wygląda na to, że zapomniałeś dołączyć formularz z podpisem swoich rodziców. Musisz go dostarczyć. Okej, w takim razie zostawiam...
Okej, w takim razie zostawiam ci to wszystko i przyjdę, kiedy będę miała pozostałe dokumenty. Aha, poczekaj chwilę, może jestem głównym gospodarzem, ale nie jestem na twoich usługach. Samo musisz się zająć swoimi papierami. Aj, z 12 spadło nam 7. I tak sprawdzę, czy twój formularz nie zawieruszył się w innej teczce. Zacznij od dostarczenia zdjęcia. Uiszczenia do... Ale po prostu trochę tak. Tak. Ha, to ty jesteś ta nowa. Tak, cześć. Ech, nie mamy szczęścia do nowych, prawda dziewczyny? Ha, ha, ha. A popchnęły mnie, gdy przechodziły. Okej, miasto, bazar, zdjęcie, miasto, liceum. O, Angelika Rose, zapomniałem ci powiedzieć, że przykro mi, ale w końcu nie możemy zapisać cię do szkoły. Co, dlaczego? Co takiego zrobiłam? Ha, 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 gdybyś widziała swoją minę. Niezły żart, co? Ha, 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 ale to nie jest śmieszne, przestraszyłeś mnie. Ha, ha, wybacz, następnym razem postaram się bardziej. Zakończ. Okej. Ech, w sumie to nie powiedziałeś mi, czy odnalazłeś moją teczkę, czy nie. W sumie to nieźle się zawieruszyła wśród innych papierów, ale odłożyłam ją na bok. Trzymaj. O nic więcej się nie pytaj, bo tylko ci spadnie. Cześć, jesteś nowa? Tak? Nazywam się Iris, będziemy razem chodzić na lekcje. Miło mi, Angelika Rose. Mam nadzieję, że będzie się tutaj dobrze czuła. Do zobaczenia później. Dziękuję, do zobaczenia. Okej. <clears throat> To lecimy dalej. O, panienko, udało ci się dokończyć wszystkie formalności. Tak, oto moja teczka. Zobaczmy, nie przyjmę takich latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz. Zepnij dokumenty i wróć do mnie. Ken, masz przy sobie spinacz do papieru? Nie mam, ale jak jakiś znajdę, to ci dam. No i tutaj leży. Mamy. To twoja zwolniona teczka. Zobaczymy, proszę, daj mi ją. Tym razem wszystko się zgadza. Od teraz oficjalnie jesteś uczennicą z liceum Słodkiej Amores. Lekcje już się skończyły, możesz iść do domu. Do widzenia. Do widzenia. Oho.
Angelika Rose, poczekaj, nie miałem czasu cię oprowadzić po liceum, ale mogę przynajmniej ci pokazać bibliotekę. Jeśli chcesz. Okej, czemu nie? To... No, jeszcze. Chodziłam z Natanielem po różnych korytarzach. Wyjaśnił mi, że czasem wstęp jest zarezerwowany tylko dla uczniów, którzy szukają informacji do realizacji różnych projektów i prezentacji. On może tu przychodzić kiedy chce, bo jest głównym gospodarzem. I mamy taką właśnie piękną ilustrację z Natanielem. Szczerze to nie wiedziałam, że jest tutaj biblioteka. Widać, że on lubi to miejsce. Zakończ odcinek. Ilustracja po prostu jest cudowna. Odcinek jak zawsze. Odcinek stoi tak samo. <laughs> Moment z flirtem tak samo. Perfekto. Więc tak, już będę z wami się żegnać. Następny odcinek będzie jutro, bo jeszcze ten dzisiaj wam wrzucę. I w miarę możliwości będę się starała wam po dwa odcinki wrzucać. No wiadomo, jak będą więcej tych dialogów, więcej tego wszystkiego, że będzie dłuższy jeden odcinek, no to wtedy po jednym. Zwłaszcza, że co jakiś czas będę tego sobie doładowywać i chyba jeszcze tych goldów, ale nie jestem pewna, bo... Aha, tutaj mogę się domyśleć, że darmo sobie dobrać. Bo generalnie zobaczcie, tutaj można sobie goldy doładowywać. Dobra, odbierzemy to sobie za darmo. No i na przykład za 6,15 jest spora ilość tych punktów akcji i goldów. Więc jak już to coś w tym stylu bym sobie w razie czego doładowywała. Ale na razie mamy prawie 1000 tych punktów akcji, więc na spokojnie jeszcze jutro dwa odcinki, czy dzisiaj nagram sobie na jutro. Ja będę się z wami żegnać. Do zobaczenia. Cześć!